Goście, metamorfozy, kuchnia, social media, muzyka, biznes i nauka to wszystko w Coffee&TeaTV. Twoja alternatywa w internecie. Już dzisiaj na naszej scenie muzycznej Danuta Błażejczyk, czyli polska piosenkarka związana z muzyką popową i jazzem, a także dział Metamorfoz pod wodzą naszego fryzjera Jacka Brzyskiego.
No dobra, to trzymamy kciuki i wracamy niedługo.
Super, to wracamy. Tak, wracamy później do ciebie.
Zapraszam.
Części social media gość specjalny, który zdecydowanie zaczaruje prowadzących.
A Jezu, dobra, są karty, nie?
No.
Patrz uważnie.
Witamy Was serdecznie w drugim odcinku programu Coffee&TeaTV, który mamy przyjemność dla Was prowadzić.
Tak, a teraz już zapraszamy Was na naszego Instagrama, gdzie możecie pod postem, zaraz po programie, dawać swoje propozycje gości, których chcecie u nas zobaczyć.
I zapraszamy Was też na live'a, bo tam będziecie mogli spotkać się z naszymi gośćmi, a my już teraz nieprzypadkowo zaczynamy od muzyki, no bo to ona właśnie gra w naszych sercach.
Tak, ona nas łączy i też połączyła nas piosenkarka, która za chwilę przed nami wystąpi i dla Państwa wystąpi, Danuta Błażejczyk.
Laureatka wielu prestiżowych nagród muzycznych, znana z występów na największych festiwalach w kraju, królowa swego życia.
To czasem nie jest łatwe, choć się takim wydaje nam. I nie jest nadzwyczajne, bo zazwyczaj masz jakiś plan. Lecz czy tego chcesz, czy nie, ktoś zawsze lepiej wie, co dobre jest dla ciebie, choć z tym często nie zgadzasz się. Królem swego życia bądź, śpi tak jak długo chcesz. Słodkich snów niech budzik nie przerywa. Niech cię kocha cały świat, bo pomimo kilku wad kochania jesteś wart.
Social media w Coffee&TeaTV.
Dobra, daj, Pasiek, pokażę ci sztuczkę, bo widzę. A Jezu, dobra, są karty, nie?
No.
Patrz uważnie. Uwaga, 3, 2, 1 i karty poleciały! Patrz, lecą, lecą! O, już kurde, za horyzontem.
Gdzie ty masz? Dobra, Michał, wiem, gdzie są te karty.
Nie ma, no co, dobra sztuczka czy nie?
Ja znam kogoś, kto zna lepsze sztuczki niż ty. Czarku, zapraszamy ciebie.
No, na pewno. Czarek czaruje?
No cześć! <laughs> Witam, witam.
O!
Siemaneczko, sorry.
Bardzo
<laughs>
Cześć, Czarek, cześć.
się miło z wami zobaczyć tutaj na tej słynnej kanapie.
No już słynna, słynna.
Więc witamy Ciebie, Czarku, w drugim odcinku Coffee&TEA TV w naszym paśmie na temat social mediów, gdzie gadamy na temat najgorętszych tematów w internecie. A jak wszyscy wiemy, jesteś całkiem gorącą i popularną postacią w dzisiejszych czasach. I chcemy zadać Ci na początku kilka pytań.
Uuu, mocne słowa.
No to przede wszystkim zacznijmy, Czarku, od pytania, które jest bardzo intrygujące. Jak myślisz, dlaczego rozpadł się Team X?
O, to jest bardzo ciekawe, bo jest miliony teorii w internecie i jakby ja oczywiście oglądałem te wszystkie filmiki i ludzi, którzy wypowiadali się na ten temat, jakby nie będąc nigdy w tym domu.
Mhm.
Więc patrząc na to, miałem takie okej, jakby nikt praktycznie nie ma stuprocentowej racji i gdzieś tam jak mieszkaliśmy w tym domu, myślę, że głównym problemem były zbieżne cele może domowników i ludzi, którzy mieszkali z celami całego projektu i nie do końca wszystko było powiedziane jasno, klarownie i jakby każdy grał do innej bramki, może w ten sposób. Nie?
Mhm.
Było wiele rzeczy, które się gdzieś tam nie zgodziło. Teraz widzę, że biorą z tego jakieś poprawki, ale też jeszcze chyba nie nauczyli się w 100% tego wszystkiego.
No właśnie, o poprawkach mowa. Co myślisz na temat nowego Teamu X2? Co myślisz na temat jego uczestników? Czy uważasz, że to jest lepsza edycja może niż wasza?
Lepsza pod względem organizacji tego, że na przykład super przygotowali dom i zadbali gdzieś tam o warunki tych domowników, bo to było dużym mankamentem w pierwszej edycji. Jeśli chodzi o obecną, super, jakby jest ogromny potencjał. Wydaje mi się, że jakby mogliby po prostu roztrząsnąć internetem, ale nie potrafią do końca tego trochę wykorzystać, bo jakby z takim budżetem i zaangażowaniem całej agencji tego wszystkiego, no wyświetlenia powinny być według mnie dużo większe i jakby zainteresowanie jeszcze większe, bo jakby content, myślę, że content powinni robić dużo ciekawszy.
Ale zgodzisz się ze mną, Czarku, że na samym początku no to był taki hype. Ludzie praktycznie z świata YouTube'owego, wszyscy influencerzy, youtuberzy, tiktokerzy, no żyli tym, że jest właśnie nowa odsłona właśnie Teamu X2, tak?
Świetny. Cały internet huczał, dokładnie.
I te wyświetlenia były naprawdę kolosalne. No i potem oczywiście, tak jak mówisz, w trakcie już tego uczestnictwa, tych odcinków, to już coraz bardziej opadło.
Troszkę to spada, ale właśnie super, że powiedziałeś o tym, bo po prostu hype był jakby niewiarygodny. Pierwsze filmy, miliony wyświetleń od razu, gdzie teraz na YouTubie bardzo ciężko zrobić te miliony wyświetleń, bo się troszkę zmieniło, więc był ogromny hype.
Mhm, dokładnie.
No i właśnie bardziej mi o to chodzi, że nie wykorzystali tego ogromnego hype'u, bo mogli wlecieć z super contentem i robić jakby świetne, świetne rzeczy i świetne osiągi. I są właśnie, mają fajne osobowości nawet te osoby i chętnie, chętnie mógłbym ich oglądać. Jednak No coś tam mi nie pasuje, ale jakby kibicuję mimo wszystko, bo jest duży potencjał, ja lubię takie nowe rzeczy w internecie.
Za chwilę rozmowa z Danutą Błażejczyk, a chwilę po niej połączymy się z producentami muzycznymi Dominikiem Buczkowskim i Patrykiem Kumór. Zaraz potem sprawdzimy, jak nasz fryzjer radzi sobie z metamorfozą. Zostańcie z nami!
Jesteśmy właśnie w studio, gdzie dzieją się niesamowite rzeczy, a mianowicie metamorfozy i jest z nami bardzo młoda, utalentowana dziewczyna Zuzia Żytkowicz, która już ma swoją firmę, swoją markę By Szenobia. Ja wiem, że to jest pytanie, które pewnie często słyszysz, ale jak to wszystko się zaczęło? Bo ja jestem mega ciekawa, skąd to się u ciebie wzięło?
Moja przygoda z marką zaczęła się 3 lata temu, gdy uszyłam pierwszą sukienkę dla siebie. Sukienka bardzo spodobała się, dlatego założyłam Instagrama, gdzie ukazałam ją światu. Następnie założyłam stronę internetową. Wszystko działo się bardzo szybko, nawet trochę niezależnie ode mnie.
Czyli wszystko zaczęło się od jednej sukienki tak naprawdę. Ale dobra, jakby jest ta pasja i tak dalej, ale czy wcześniej się jakoś uczyłaś?
Tak, dokładnie.
Jak to robić?
Byłam owszem na kursie krawieckim, natomiast na nim nauczyłam się jedynie, jak przyszywać guziki. Potem zobaczyłam, że <laughs> moda to zupełnie coś innego, konstrukcje i każdy ciuch naprawdę to jest dopracowanie od początku do końca, więc to raczej nie.
Czyli tak naprawdę wszystkiego uczyłaś się sama i to jest mega, mega piękne.
Tak.
A jak tam twoja kolekcja?
Tak.
Tutaj przywiozłaś parę ciuszków fajnych, bardzo mi się podobają, szczególnie ten świecąca sukienka. Wprawdzie sama nie lubię sukienek, ale bardzo mi się podoba i myślę, że akurat tę bym założyła.
O, bardzo się cieszę, bardzo mi miło. Tak, kolekcja tutaj jest bardzo różnorodna.
To może podejdźmy do tego wieszaka, zobaczymy sobie całą kolekcję twoją, którą przygotowałaś dzisiaj.
Mhm. Tak, kolekcja jest bardzo różnorodna, począwszy od bukli po ekoskórę, po zwykłe t-shirty czy jakieś koszule, które można ubrać zarówno do jeansów, czy do fajnych spódnic z wysokim stanem.
Madzia, szyjemy rzeczy sobie u Zuzi?
Ja bardzo chętnie, szczególnie tutaj te koszulki takie luźne, bo ja jestem stylem totalnie takiego dresa, można powiedzieć, ale bardzo mi się podoba, więc na pewno trzymamy mocno kciuki i się odzywamy do ciebie.
Fajne, nie?
Dziękuję bardzo, dziękuję. <laughs> Bardzo mi miło.
A my teraz przejdziemy sobie do Jacka Brzeskiego, naszego stylisty fryzur.
Co tu będzie się działo?
Dzień dobry, Jacku.
Witam. <laughs> Moja modelka ma długie, delikatne włosy.
Tak.
Nie chce farbować włosów, no taki typ. Tak ma.
Ja to rozumiem. Rozumiem to.
Ja nie.
Fryzjerzy tak mają podobnie, że nie rozumieją tego.
Tak, podobno tak.
Ale udało mi się ją namówić na taką koloryzującą maskę nawilżającą. Po to tylko, żeby podbić jej naturalny odcień włosów. Nałożymy tą maskę na włosy.
Czy możesz nam powiedzieć, co to jest ta maska, żeby było wiadomo?
Maski koloryzujące, to są te właśnie maski, występują w 7 kolorach na razie.
Tu położymy taki czekoladowy
Żeby zobaczyć z Madzią?
A ile ten kolorek się trzyma?
5 myć.
O, to akurat
Madzia, czyli no...
Jak się nie podoba, możemy zmyć.
fajnie. Dla takich mało odważnych osób jak ja. <laughs>
Dokładnie.
Tak? Mało odważna jesteś?
Tak. Ja jeśli chodzi o włosy, to zawsze mam problem i bardzo długo muszę przemyśleć to, co chcę z nimi zrobić, bo potem się boję.
A i to jest błąd.
To jest błąd.
To wiesz, ten pierwszy impuls jest najważniejszy.
To musimy cię wysłać do Jacka.
Czyli muszę do ciebie przyjść po prostu.
No zapraszam.
Dobrze, jak ten proces długo trwa w ogóle?
10 minut. Myjemy włosy. Na mokre włosy nakładamy maskę. <clears throat> Możemy ją nałożyć na włosy suche również. Ale nakładam na włosy mokre. 10-15 minut spłukujemy i zmywamy szamponem. I gotowe.
No dobra, to trzymamy kciuki i wracamy niedługo.
Super, to wracamy. Tak, wracamy później do ciebie.
Zapraszam.
Super, dzięki. Witaj, Danusiu.
Dzień dobry, witajcie,
Dawno
Dzień dobry.
cześć.
się nie widzieliśmy.
No, trochę czasu minęło.
Powiedz, co robiłaś w tym czasie pandemii? Muzycznie oczywiście.
Wbrew temu, co się spodziewałam, czego się obawiałam, to był dla mnie taki bardzo gorący okres. Dużo pracowałam, a nawet nagrałam płytę. To znaczy, zostałam zaproszona do nagrania.
To już wiem, bo mamy tą płytę przed sobą. Bardzo ładnie wydana.
Z Kamilem Bijosiem.
Tak, z Kamilem Bijosiem. Bardzo ładnie wydana płyta. Powiedz mi coś na temat produkcji festiwalu. Czy w tym roku odbył się w ogóle ten festiwal?
Obawiałam się, że się nie odbędzie ze względu na zaostrzenia, bo akurat to przypadał okres październik-listopad i wiadomo, że to wtedy obowiązywała nas wszystkich strefa czerwona, więc wszystkie placówki Domu Kultury były zamknięte dla osób spoza zewnątrz, czyli dla publiczności.
Tak.
Ale odważyłam się i zrobiłam to w streamingu, czyli zrobiłam to online i jestem bardzo szczęśliwa, bo przede wszystkim festiwal się odbył. Poza tym nikt się nie rozchorował, to jest też bardzo ważne.
To najważniejsze.
Ani z ekipy, ani z uczestników, ani z muzyków, ani z ekipy, która się tym wszystkim zajmowała. Także no, szczęście nam naprawdę dopisywało i doprowadziliśmy festiwal do końca.
To też był wyjątkowy rok, tak? Bo było twoje 35-lecie pracy artystycznej, ale też 5-lecie festiwalu.
Tak.
Więc festiwal miał też inną trochę nazwę.
Festiwal w związku z tym, że były jak gdyby połączone dwa jubileusze, nazywał się Dwie Danuty i ich nuty.
I ich nut.
Z racji, że Danutarim Festiwal, no i wiadomo, Błażejczyk.
Cudnie.
Zaraz rozmowa z producentami muzycznymi, a chwilę po niej wracamy do działu Metamorfoz.
Siemka chłopaki, co tam u was słychać?
Cześć, siedzimy właśnie w studio.
Cześć.
Jesteśmy między sesją a sesją. I tak, wszystko dobrze.
Ale wszystko dobrze, wszystko dobrze. Generalnie wszystko bardzo dobrze.
No i jak tam? Opowiedzcie, jak się zaczęło to wszystko, że nagle ze studia powstały wszystkie rzeczy, które wychodzą do ludzi i się tak podobają.
Kurczę, to jest dobre pytanie. My w zasadzie, wiesz co, chyba cała magia polega na tym, że my sami nie wiemy. Po prostu to robimy cały czas. Nie kończymy ani nie zaczynamy, nie? To jest tak, jakby cały czas jesteśmy w trakcie tego procesu i wydaje nam się, że to tak właśnie nie, że to zaistniało jakby tak nagle i od razu, tylko po prostu jest to kwintesencja jakiejś tam pracy wieloletniej, mam wrażenie, po prostu każdego z nas osobno, a potem już wspólnej, więc najważniejsze chyba się nie zatrzymywać i nie myśleć nawet o tym, <laughs> ile tych...
To po prostu robić.
Tak, dokładnie, działać, cały czas działać.
Tak, tylko to jest też taka praca twórcza, co nie? I co, jak nie do końca wiecie, jak zacząć, gdzie zacząć, że nie do końca jest ta wena? I czy ona w ogóle istnieje, czy po prostu siadacie i wiecie, że zrobicie to dzisiaj i nie ma innej opcji?
Tak, czy zaczynacie na przykład od jednej, wiesz, melodii, od czegokolwiek i o dobra, to będzie to. Teraz już wiem, że to będzie to.
Znaczy, wydaje mi się, że wenę można sobie stworzyć i cały ten vibe, który chcesz robić na dany utwór, bo oczywiście jest tak, że nie wiem, przychodzimy mega smutni do studia, Patryk coś tam miał w domu, ja też na przykład i musimy robić super hit na lato. No i wtedy po prostu przenosimy się do lata i <laughs> robimy lato.
No tak, no ale to jest taka trochę taka auto, jak to się mówi, stymulacja, tak, własnego umysłu i gdzieś tam kreatywności, że trzeba nauczyć się faktycznie gdzieś tam przenosić w różne miejsca, w których nam jest dobrze, jak nam jest źle, a mamy robić jakąś piosenkę, która ma być obiektywnie wesołą czy nośną po prostu nutą, więc zgadzam się z Dominikiem, że da się jakoś w sobie tą wenę pobudzić. Wiadomo, że jak są takie dni, w których po prostu ją naturalnie masz, to jest najlepiej na świecie, ale jeżeli gdzieś tam jej nie ma, no to trzeba jej szukać. Można ją znaleźć w różnych w sumie miejscach, w innych piosenkach, w filmach, nie? W czymś, co jest za oknem. No zawsze gdzieś można tego...
Czyli fajnie po prostu jest wyłączyć się, przestawić się na ten tryb, który chcesz.
Tak.
Masz dzisiaj dzień, przychodzę do studia i mówię, nagrywam dzisiaj hita.
No właśnie też chyba nigdy nie wiadomo tak naprawdę, czy to będzie hit. Wiesz, my tak wychodzimy z założenia, że po prostu trzeba robić fajne piosenki i takie, i to tyle.
Nie nastawiać się niepotrzebnie.
Dokładnie. Zrobić jak najlepszy utwór, który jesteśmy w stanie zrobić na tą godzinę i na to miejsce, w którym jesteśmy. I nie zakładać, czy będzie to duży przebój, czy nie. Jakby gdzieś tam mamy wrażenie, że po prostu ta piosenka potem dopiero ewoluuje, nabiera jakiegoś sznytu produkcji i tak dalej, i tak dalej. Więc bardzo często po prostu wychodzimy z tego miejsca, że melodia jest no, kluczem i jest najważniejsza.
I
I emocja.
I emocja.
to jest właśnie u was fajne, że wy się nie nastawiacie, tylko właśnie dajecie temu wszystkiemu pójść tak po prostu, żeby to poszło samo. Po prostu zrobiliście jedno, zapominacie trochę o tym i lecicie dalej i mam wrażenie, że to jest taki klucz do tego, żeby się nie nastawiać i pozytywnie się zaskoczyć. No i się zaskoczyliście pozytywnie, bo przede wszystkim Eurowizja, ponownie wasza piosenka wygrała, no i to jest niesamowite uczucie chyba, co nie?
No tak, to było chyba jedno z najmocniejszych, nie? Jakie mieliśmy okazję też wspólnie, bo byliśmy na finale.
Tak, tak. Można powiedzieć, że trochę to była taki początek naszej wspólnej drogi komponowania dalej, więc to na pewno...
Mhm. Tak.
Znaczy ja pamiętam ten moment, jak nikt nie wierzył w to, że w ogóle można drugi raz z rzędu wygrać i przenoszę się od razu do tego momentu, gdzie jesteśmy na tym arenie, tak, to taka duża arena, hala i po prostu okazuje się, że Viki Gabor wygrywa, po prostu cały tłum, 40 tysięcy ludzi krzyczy i czujemy te emocje, które po prostu chcieliśmy właśnie wywołać.
Tak. Gliwice.
Madzia, bo tak naprawdę nasze następne, ostatnie powiedzmy pytanie to będzie takie, co dalej? Jakie są plany takie najbliższe? Czy możecie chociaż jakiekolwiek szczegóły nam zdradzić, nie podając jakby tam konkretów, wiadomo, że nie możecie pewnych projektów odsłaniać, ale jak dalej przebiegać teraz będzie kolejny proces twórczy?
No właśnie. I teraz, okej, czyli teraz dużo, ale też dużo piosenek, ale będą takie ciekawostki, to może tylko zdradzimy, że na pewno w tym roku minimum takie dwie premiery filmowe z pełnym soundtrackiem, piosenkami naszymi też będziecie mogli obejrzeć, czy to gdzieś na platformach streamingowych, czy w kinie.
Czyli dużo.
Miejmy nadzieję, że już w kinie. I będzie jedna ciekawostka, czyli bajka, którą robimy. To będzie bardzo w ogóle ciekawe, mamy wrażenie.
O,
No i pewnie nowe piosenki i płyta Torino, to na 100%, więc tego będzie naprawdę dużo, ale bardzo się cieszymy, że cały czas możemy to robić, bo tak naprawdę to jest takie spełnienie naszych marzeń.
Super.
Ale też gdzieś tam na końcu naszych planów, wiadomo, że to jest niewidzialne, na pewno chcieliśmy, zawsze o tym myśleliśmy, żeby spróbować chociaż kolejny raz, jak to wszyscy próbują, żeby jednak pokazać, że Polska też potrafi na świecie i że możemy to zrobić.
Tak, tak.
oczywiście.
I tu mieliśmy...
Ja bardzo, bardzo mocno trzymam kciuki za to, żebyście mogli pokazać i w sumie, żebyście mogli też, żebyście pamiętali o tym, żebyście mogli znaleźć czas też dla siebie na taki odpoczynek, bo to w sumie też jest ważne. No i tak, czekamy na płytę i mamy nadzieję, że będziemy mogli się zobaczyć na żywo, bo czuję, że macie jeszcze bardzo dużo do opowiedzenia.
A na pewno czekamy na płytę.
<laughs>
Tak, bardzo wam dziękujemy, Madziu, nie?
Dzięki wielkie, naprawdę.
Za spotkanie i mamy nadzieję, że spotkamy się już tutaj na żywo w studio niebawem.
Trzymajcie się, miłej pracy
Super.
Tak jest.
dalej, bo widzę, że
Trzymajcie się cieplutko.
Dzięki bardzo.
jesteście w studio, więc trzymamy kciuki i papa. Wpadliśmy do naszej strefy metamorfozy, gdzie dzieją się magiczne rzeczy i widzę, że już tutaj coś się podziało bardzo ładnego.
A widzisz, tak się obawiałaś, nie?
Tak, naprawdę, wyglądają tak zdrowo.
Zdrowo, nie? Jacek, opowiedz nam coś.
Kluczem do zdrowych włosów w tym przypadku jest maska koloryzująca. Genialna w swojej prostocie, bo połączenie dwóch składników, pigmentów gotowych i składników nawilżających włosy. Całość trwała 35 minut od aplikacji po wysuszenie włosów, wymodelowanie.
I to jest wszystko.
To jest wszystko.
Czyli mega szybko, mega szybko. Ja zawsze mam problem, że faktycznie u fryzjerów się i dość długo siedzi, a tutaj okazuje się, że można szybko i efekt jest naprawdę bardzo ładny i ten kolor jest taki naturalny.
Dokładnie. Bo chodziło właśnie o to, żeby ten kolor nie zmieniać koloru, bo ta maska nie zmieni nam koloru.
Mhm.
Ta maska nam podbije kolor naturalny.
Tak, właśnie tak.
Ewentualnie, jeżeli mówimy o kolorach taki bardzo, bardzo pastelowych, jak hibiskus, który jest takim bardzo mocnym różem, czy ten kolor różowy, taki bardzo wyblakły, jak to mówią, pudrowy, tak się to <laughs> nazywa, pudrowy róż.
Mhm.
One na włosach blond właśnie dają taki efekt spastelowania odcienia naturalnego.
A gdyby na przykład Madzia chciała skorzystać z koloryzacji, której się bardzo boi, to jaki byś tu widział?
Jest taki kolor, to jest szampan.
O, widzisz, szampan. Od razu na bogato.
Szampan.
Dokładnie. On podbije ci ten kolor, który masz tutaj, ten blond. Ewentualnie gdybyś chciała sobie zrobić coś bardziej odważnego, Red Rose.
Czy to jakiś ładny zapach? Możemy ten?
Oczywiście.
Z tą odwagą to tak średnio, ale...
Tu ładnie pachnie.
Aha, ładnie bardzo.
Nie?
Mhm.
Naturalnie też tak samo, jak potem wyglądają potem włosy. A jak często taki zabieg klientka musi powtarzać, żeby utrzymać ten piękny połysk?
Kolor utrzymuje się 5-7 myć. Jeżeli klientka myje włosy codziennie, to tylko tydzień.
Mhm. Ale jakoś się utrzymuje to, że one wyglądają tak zdrowo, czy...
Jeżeli powtarzamy to systematycznie, czyli raz na 5 dni, raz na 7 dni, wiadomo, że te włosy będą takie właśnie bardzo nawilżone.
Czyli mają składniki odżywcze, czyli jakby
Super.
Tu takim składnikiem
fajne.
Mi się podoba.
czynnym, który właśnie jest odpowiedzialny za nawilżenie tych włosów, to jest wyciąg z pestek moreli.
O, okej.
Czyli coś, co jest teraz na czasie, bo generalnie naturalne produkty są teraz bardzo na czasie.
<laughs> Tak. Ja bardzo miło spędziłam ten dzień.
Ja również, było bardzo fajnie, bardzo ciekawie goście.
Tak, super goście. Bardzo dziękujemy za oglądanie i wpadajcie koniecznie na nasz kanał na YouTube Coffee&TeaTV. Zasubskrybujcie i wpadnijcie też na Instagrama.
Tak, bo właśnie na Instagramie po skończonym programie możecie spotkać się z naszymi gośćmi w live. Możecie zadać im pytania takie, jakie was nurtują. Oprócz tego pod postem możecie pisać swoje propozycje gości do naszego programu.
A wszystkie informacje o live'ach znajdziecie w naszym story, więc zapraszamy. No i bardzo, bardzo Wam dziękujemy jeszcze raz. Naprawdę to był fajny dzień i mam nadzieję, że zostaniecie z nami na dłużej.
Tak.
W kolejnych odcinkach się widzimy.
Zapraszamy was serdecznie.
Buziaki, pa pa!
Pa!